Donald Trump miał się spotkać z Władimirem Putinem w Budapeszcie, ale jednak do tego spotkania nie doszło. I, a tak na marginesie, jak to jest, że prezydenci Rosji i Stanów Zjednoczonych spotykają się od czasu do czasu w sprawie wojny na Ukrainie, a natomiast takie spotkanie w wypadku Polski jest niemożliwe. Żeby któryś z polityków polskich, już nie mówię o prezydencie, ale po prostu nawet na niższym szczeblu spotkali się z ministrami z Rosji w sprawie omówienia kwestii uniknięcia konfliktu zbrojnego pomiędzy Polską a Rosją. Nie, to jest niemożliwe, tylko pełno jest harcowników, którzy krzyczą Putin morderca, Putin, Hitler i tak dalej, ale rozmów, które by rozładowywały napięcie i które by mogły prowadzić do jakiegoś pokoju, nie ma. No, zostawmy tą sprawę na chwilę. W każdym razie do tego spotkania w Budapeszcie nie doszło. No ale dlaczego nie doszło? Sądzę, że jednym z powodów była akcja Radosława Sikorskiego, ministra spraw zagranicznych Polski. Radosław Sikorski, minister spraw zagranicznych Polski, powiedział, że nie może zagwarantować, że niezależny polski sąd nie nakaże, oczywiście z jego polecenia albo z polecenia Waldemara Żurka, zatrzymania samolotu z Władimirem Putinem na pokładzie, gdy ten znajdzie się w polskiej przestrzeni powietrznej w drodze na szczyt w Budapeszcie. Pomijając już w ogóle o absurdalność takiego stwierdzenia, to po co on mówi? Po co takie rzeczy mówi? W ogóle to jest jakieś kuriozum, jakaś kompletna bzdura i szkodliwe to jest dla Polski. No i ma też pewien aspekt zupełnego, zupełnie humorystyczny. Kompletnie humorystyczny i idiotyczny zarazem.